Jeszcze Wasze listy, przynajmniej kilka, na które chciałabym dziś odpowiedzieć. To będą listy na przykład, które dotyczą rytuałów miłosnych. Tutaj pyta Renatka. Jeśli mam wątpliwości co do jakości wykonania rytuału, gdyż na przykład zapomniałam o czymś, czy mogę jeszcze raz go wykonać tego samego dnia? Czy też mam odczekać i po prostu czekać, zobaczyć, czy ten rytuał zadziała, czy nie? Moja kochana Renatko, jeżeli wykonałaś jakikolwiek rytuał i masz wątpliwości, czy on jest dobry, czy zły, to to jest taka wskazówka, by od razu go powtórzyć. Jeżeli możesz od razu w tym samym dniu, a jeżeli nie, to troszkę później. Bo te wątpliwości, czy ten rytuał jest dobry, czy on zadziała, te wątpliwości potrafią być tak silne, tak mocno wpływać na energię wokół Ciebie, że ten rytuał po prostu nie zadziała. Te wątpliwości są jak takie energie, które wysyłamy w formie myśli, wysyłamy je do wszechświata, mówiąc: o, ten rytuał na pewno nie zadziała, bo się pomyliłam, bo zrobiłam coś źle, wykonałam coś źle. I dlatego on naprawdę nie zadziała. Albo zadziała za słabo. I dlatego, jeżeli pojawia się taka wątpliwość, to od razu należy ten rytuał powtórzyć. Myślę, że to jest w tej chwili jasne. Tutaj mamy teraz pytanie całkiem inne. To jest pytanie Krzysztofa. Śledzę Pani bloga dzień w dzień i mam pytanie. Czy tanie wahadełka się sprawdzają? Na to pytanie Krzysztof już otrzymał ode mnie odpowiedź przez e-mail, ale myślę, że jest wiele, wiele osób, które czasami zadają sobie pytanie, jak to jest z tymi wahadełkami. To był odgłos teraz mojego pieska tutaj. Jak to jest z wahadełkami? Czy muszę kupić koniecznie jakieś drogie wahadełko? Czy mogę korzystać z jakiegokolwiek taniego wahadełka? Moi kochani, jeżeli czytacie uważnie moje książki, to w jednej z nich jest o tym wszystko dokładnie napisane. A mianowicie wahadełko możecie stworzyć nawet własnoręcznie. To nie musi być kupione wahadełko. Ale jest taka zasada w magii na zasadzie takiego przyciągania. Czyli jeżeli jakikolwiek przedmiot magiczny, jakiekolwiek wahadełko, karty tarota, cokolwiek, gdzieś zobaczysz i nagle myślisz o tym, czy pojawi się taki wewnętrzny głos, to jest dla mnie, to jest to narzędzie dla mnie. Myślisz o tym narzędziu, myślisz cały czas, o, tam były takie piękne karty, to jest taka wskazówka. Jeżeli coś tak przykuwa Twoją uwagę, to należy taką rzecz zakupić. Należy zbierać takie rzeczy. Tutaj pytacie mnie też bardzo często, jak to jest, czy używa Pani jednych jakichś tam kart tarota i cały czas tych samych, czy używa też Pani różnych kart tarota? W mojej praktyce wygląda to w ten sposób, że ja mam moje ukochane karty i Wy wiecie, jakie to są. I to są karty, które mnie nigdy nie zawiodły. To są karty, które kocham i myślę, że one też mnie w pewien sposób kochają. Dlatego używam tych kart, ale mam czasami takie napady, to się tak nazywa, że widziałam gdzieś jakieś całkiem inne piękne karty i kilka razy próbowałam te karty stosować, ale zawsze pojawiało się takie uczucie, nie, one są cudowne, one są piękne i magiczne, ale to nie są karty dla mnie. Ale jak to wygląda? Jeżeli już kiedyś kupujesz jakiekolwiek narzędzie magiczne dla Ciebie, ponieważ czujesz, a to jest to narzędzie, to mi się podoba, to nigdy nie należy jak gdyby odrzucać tego narzędzia. Jeżeli już raz coś trafiło w Twoje ręce i do Twojego zbioru, to nie należy tego odsprzedawać czy komuś darować. Takie narzędzia magiczne należy sobie schować do swojej magicznej skrzyni, bo to nie jest przypadek, że to narzędzie trafiło w Twoje ręce i kiedyś, kiedyś do niego wrócisz. Dobrze, przejdźmy do następnego pytania. To jest może pytanie teraz Dorotki. Temat oczyszczania talizmanów. Ten temat pojawia się bardzo, bardzo często. Mimo tego, że zrobiłam już taki jeden filmik i widzicie go tam z prawej strony, to jednak Dorotka pyta o coś, co jest, uważam, że bardzo ważne. To jest to drugie pytanie i zacznę od tego drugiego pytania, a mianowicie, jeśli ktoś dotknie mojego talizmanu, co ja mam wtedy zrobić? Czasami się tak zdarza, że mamy takie, zazwyczaj kobiety są takie bardzo ciekawskie, ale to wcale nie jest minus. Uważam, że to jest wręcz duży plus. Że jeżeli mamy jakąś przyjaciółkę i mamy jakiś talizman, czy jakieś takie świecidełka, to jeżeli przyjaciółka przychodzi do nas w odwiedziny i nagle rzuci się <laughs> to w oczy, to od razu, zanim jeszcze cokolwiek zdążysz powiedzieć, to ona już ma twój talizman w ręce i już cię pyta, a co to jest, co to jest, o, to jest taki ładny kamień, a co to w ogóle jest i skąd to masz i ile to kosztowało.
Moi kochani, to dotyczy nie tylko talizmanów, ale to dotyczy także wszystkich narzędzi magicznych. Jeżeli przez przypadek ktoś wchodzi do Twojego magicznego gabinetu, do Twojego miejsca i od razu jego palce są przyklejone do Twoich kart, wahadełka, talizmanu czy czegokolwiek innego i u Ciebie pojawia się wtedy taki strach. Ojej, co ja mam teraz zrobić? Po pierwsze, spokój. Jeżeli ta osoba już opuści Twoje mieszkanie i Ty wyciszysz się wewnętrznie, to należy taki talizman, karty, wahadełko po prostu oczyścić. Jak się oczyszcza takie rzeczy, to wiecie. Rzeczy z takich naturalnych materiałów, czyli także drewna. Ja odrzucam wszelkie rzeczy z kości, skóry i tak dalej. To wiecie, to jest moje podejście. Jestem weganką i o tym wiecie, więc o takich rzeczach w ogóle nie będę tutaj opowiadać. Jeżeli ktoś ma jakieś runy z kości czy coś takiego, to jest po prostu wstrętne. Ja sobie nie wyobrażam, żeby takie runy mówiły komuś prawdę. Na ten temat, dlaczego tak uważam, to jeszcze kiedyś Wam opowiem. Natomiast jeżeli macie kamienie szlachetne, jeżeli macie coś z drewna, jeżeli macie coś, nie wiem, z marmuru czy z innego kamienia i ktoś łapskami dotknie tego i jego energia przyklei się do takich rzeczy, to wtedy pierwsze oczyszczanie pod zimną, bieżącą wodą, a następnie na słońce, chociaż ja zalecam z mojej praktyki zawsze najpierw taki przedmiot oczyścić w dymie z białej szałwi, czyli zapalacie białą szałwię i w tym dymie trzymacie ten przedmiot przez jakiś czas, to może być minuta, dwie, z jednej strony, z drugiej strony, wyobrażając sobie, że te obce energie zostają usunięte i wtedy taki przedmiot jest oczyszczony. Natomiast karty na przykład, no wiadomo, że nie można ich włożyć pod zimną, bieżącą wodę, bo wtedy są do wyrzucenia. Chociaż mnie się już kilka razy zdarzyły różne wypadki z moimi kartami. Ale to jest cała historia. <laughs> Niektóre karty mają solone brzegi, ponieważ mam taką przepiękną lampę z soli z Himalajów. I kiedyś byłam w takim starym zamku i tam było strasznie wilgotno i nie widziałam tego, że ta lampa jak gdyby zaczęła wydzielać sól na zewnątrz i ta sól no, osadziła się na moich kartach, ale to nie przeszkadza, karty są nadal dobre i dobre do użytku. Więc jeżeli coś Wam się wydarzy z Waszymi kartami, czyli obca osoba dotknie Waszych kart, to kart nie oczyszczamy pod zimną, bieżącą wodą, tylko w dymie z białej szałwi.
I tutaj dla wszystkich osób, które lubią takie eksperymenty, może taka maluteńka wskazówka, że biała szałwia to jest taka roślinka, której nasiona można sobie kupić nawet w internecie. Wiadomo, że z takich 30 nasionek to wyjdzie może jedno czy dwa, ale białą szałwię można hodować w doniczce. Można ją też wystawiać na balkon, jeżeli macie na przykład balkon, czy na parapet waszego okna. Po drugiej stronie, na przykład w lecie ją wystawiać na słońce, żeby mogła normalnie oddychać, tak jak każda roślina na zewnątrz, a w ciągu zimy chować ją do środka. Potrzebuje oczywiście dużo słońca, więc najlepiej na parapecie od wewnątrz i biała szałwia wspaniale rośnie w mieszkaniu. Dobrze, mamy następne pytanie Dorotki dotyczące talizmanów. To jest, czy wystawianie talizmanu na słońce polega na tym, że wystawiamy go wyłącznie na otwartej przestrzeni? Czy możemy również położyć go na parapecie wewnątrz mieszkania, w miejscu, gdzie docierają promienie słoneczne? Czy te promienie również wzbogacają jego moc? Moi kochani, to jest taki bardzo ciekawy temat na temat energii i promieniowania słonecznego, który kiedyś poruszę tutaj z punktu widzenia bardziej takiego naukowego i fizycznego. Natomiast w odpowiedzi na pytanie Dorotki. Kochana Dorotko, taki talizman najlepiej jest zawsze wystawić na zewnątrz, czyli tak, żeby słońce bezpośrednio padało na dany kamień szlachetny. Ja mam na przykład tutaj runy z kryształu górskiego. Jeżeli mamy taką runę, wystawiamy ją na słońce, na zewnątrz, żeby słońce, promienie słoneczne bezpośrednio padały na ten kamień szlachetny. Natomiast jeżeli nie ma kompletnie takiej możliwości, to wtedy wystawiamy go bezpośrednio za szybą, chociaż szyba troszeczkę tego promieniowania jak gdyby hamuje to promieniowanie, ale jest to zawsze lepsze niż w ogóle go nie wystawiać na słońce. Więc w najgorszym wypadku wewnątrz mieszkania za szybą, a w najlepszym wypadku na zewnątrz. Tutaj jest mnóstwo, mnóstwo jeszcze tych pytań, ale nie będę Was dzisiaj już zanudzać. Tu jest na przykład jeszcze pytanie Ani, troszkę związane z pytaniem Dorotki, Renatki. Ania pyta się, witam Pani Mario, kupiłam Pani książkę z czarami miłosnymi. Mam kilka pytań. Na przykład, czy jeśli podczas odprawienia jakiegoś rytuału spoglądam na kartkę ze scenariuszem, to czy to źle? Czy powinnam się najpierw nauczyć wszystkich kwestii na pamięć, żeby wszystko się udało? Kochana Aniu, jeżeli wykonujesz jakikolwiek rytuał, To takie spoglądanie na kartkę może być bardzo, bardzo szkodliwe, bo to naprawdę nie ma nic wspólnego z koncentracją. Jeżeli ja robię jakikolwiek rytuał i teraz tak, a co to było, co to było następne, a to było to. Nie ma możliwości, żeby się w ten sposób koncentrować. Dlatego zawsze najpierw się uczymy wszystkich kwestii. Nie musisz się uczyć dokładnie każdego tekstu rytuału na pamięć, ponieważ każde słowa rytuału to są moje słowa i one mogą być dobre dla mnie, ale mogą nie być dobre dla Ciebie. Dlatego uczysz się, jak ten rytuał przeprowadzić, czyli mniej więcej kolejność zdarzeń. Natomiast tekst wypowiadanego zaklęcia musi wypływać z Twojego serca. To, co Ty czujesz Twoimi własnymi słowami, nie moimi słowami, nie słowami jakiejś innej osoby, tylko Twoimi własnymi słowami. Dokładnie tak samo jak piszemy afirmację. W mojej książce, w tej czy w tamtej, w różnych książkach wspominam o afirmacji. Macie kilka różnych przykładów, ale to są tylko przykłady, ponieważ każdy powinien stworzyć swoją własną afirmację swoimi własnymi słowami. Dlatego w odpowiedzi na pytanie Ani, zawsze uczymy się danego rytuału, jak gdyby scenariusza wcześniej, natomiast tekst rytuału, ten tekst jest Twój własny, czyli mniej więcej wiesz, co masz powiedzieć, mniej więcej jak ten tekst w tym rytuale powinien wyglądać, ale mówisz go swoimi własnymi słowami. I teraz następne pytanie Ani. Tutaj jest to bardzo ważne pytanie właściwie. A co jeśli niefortunnie któryś z domowników mi zakłóci spokój? Wtedy przerwać rytuał i zacząć od nowa? Czy można znów wznowić jak gdyby ten rytuał, uspokoić się, wyciszyć i kontynuować go dalej? To jest dokładnie mniej więcej tak samo. Jeżeli robisz jakikolwiek rytuał i nagle ktoś wchodzi do Twojego gabinetu, do Twojego miejsca magicznego i przerywa Twój rytuał, to nie sposób go kontynuować. To jeżeli raz nasza koncentracja, ktoś nam przerwał naszą koncentrację, to po prostu jest to skreślone i należy wtedy zacząć od samego początku. I najlepiej taka moja rada prywatna, jeżeli koncentrujecie się na przykład na rytuałach, jeżeli robicie rytuał, jeżeli wróżycie na przykład komuś z kart, to zawsze wcześniej należy poinformować wszystkie osoby, które są na przykład w Waszym otoczeniu, żeby Wam przez to na przykład, przez ten czas nie przeszkadzały. To jest bardzo ważne, to jest tak samo w mojej praktyce, jeżeli ja wykonuję dla kogoś jakiekolwiek rytuały, jakiekolwiek praktyki magiczne, czy odczytuję przyszłość z kart tarota, to zawsze staram się poinformować wszystkie osoby, które w jakiś sposób mają ze mną styczność, Że w tym czasie nie życzę sobie, aby ktoś mi przeszkadzał. To jest najlepszy sposób. Może na dzisiaj to by było wszystko. Może jeszcze Ewelinka, bo to są takie pilne pytania i myślę, że szybciej odpowiem tutaj na nie w formie filmu, niż zacznę wszystkim odpowiadać osobiście. Ewelinka pyta: witam Panią bardzo serdecznie. Chciałam się zapytać, czy nawet jeśli ktoś nam nie jest przeznaczony, o, to jest bardzo ciekawe pytanie, a będzie rzucony czar miłosny na tą osobę, nawet bardzo silny, to czy to może zadziałać? Kochana Ewelino, i tutaj też wszystkie inne osoby w sprawie rytuałów miłosnych. Rytuały miłosne działają praktycznie zawsze, nawet jeżeli ktoś nie jest Wam przeznaczony. Są sytuacje bardzo trudne, tutaj Renatka szczególnie wie, o czym ja mówię, i Natalia. Są takie sytuacje, w których występują pewne energie, które jak gdyby blokują czy spowalniają efekt rytuału miłosnego. Ale taki rytuał zawsze zadziała. Może zadziałać dużo, dużo później, bo w magii nie ma takiego sztucznego czasu i przestrzeni, jak my znamy na przykład z naszego codziennego życia zegarka. Ja nie noszę zegarka, także nie mogę Wam pokazać. Natomiast w magii nie ma czegoś takiego i dlatego rytuał zawsze zadziała. Zawsze. Może się zdarzyć tak, że będzie on krótkotrwały, czyli jeżeli ktoś nie jest Ci przeznaczony, to Ty poprzez rytuał osiągniesz zainteresowanie tej osoby i stworzysz związek z tą osobą, ale że ta osoba nie jest Ci przeznaczona na dłuższy okres czasu, to po pewnym czasie ten związek się rozpadnie. Można oczywiście wtedy zastosować następny rytuał, następny, następny, ale w pewnym momencie trzeba się zastanowić, czy to naprawdę należy to robić, czy też nie. Jeżeli są takie sytuacje, że na przykład dwie osoby rozstają się z tego czy innego powodu i po raz pierwszy zostaje zastosowana magia miłosna, to jak najbardziej należy z takiej pomocy magii miłosnej skorzystać. Natomiast jeżeli do rozstania po magii miłosnej następuje po raz drugi, trzeci, czwarty czy piąty, to w pewnym momencie należy zapytać kart, jak to jest, czy to naprawdę jest ta osoba, czy może coś zmieniło się w energiach i każdy człowiek się zmienia i może ta osoba zakończył się jak gdyby ten okres czasu, w którym wasz związek miał miejsce, w którym ta osoba była ci przeznaczona, bo w naszym życiu jest czasami tak, że dana osoba jest ci przeznaczona jako partner, ale na przykład tylko przez 2, 3 czy 5 lat, a potem jest przeznaczony inny partner. Dlatego jeżeli następuje rozstanie po raz któryś tam z rzędu po rytuałach miłosnych, to trzeba by było zapytać kart, czy zakończył się ten okres, że jesteśmy sobie przeznaczeni, czy należy zrezygnować z tego partnera i otworzyć się na tą nową miłość. Moi kochani, i teraz na zakończenie jeszcze jest jedno pytanie Ani, które dotyczy rytuałów i to pytanie brzmi: czy po odprawieniu rytuału widać na przykład w kartach, jakie będą jego efekty? Czy może jest to nie do przewidzenia? Kochana Aniu, zawsze po wykonaniu każdego rytuału można zapytać, czy to kart, czy innych narzędzi magicznych, czy ten rytuał został wykonany poprawnie i czy przyniesie on oczekiwany skutek. Ogólnie może takie podsumowanie, no już wyrzucimy, bo tego nie potrzebujemy. Takie podsumowanie na temat ogólnie pytań do kart tarota czy do jakichś innych narzędzi magicznych. Pytać można dokładnie o wszystko, chociaż nie należy pytać ciągle o to samo.